Nazywam się Jasiu Odważny i mam przyjemność brać udział w programie Manitou Challenge. W ramach tego projektu w naszym gospodarstwie przez kilka najbliższych dni będziemy testować te maleństwo, które znajduje się za nami, czyli ładowarkę teleskopową Manitou U L M czterysta piętnaście H. Sprawdzimy ją przez te kilka dni w pracach, które dla niej przygotowaliśmy. Dodam tylko, że lekko nie będzie miała. Sercem tego brzdąca jest trzycylindrowa jednostka wolnossąca produkcji Yanmara o pojemności skokowej jeden przecinek sześć litra, która generuje całe trzydzieści pięć koni mocy znamionowej. Chociaż trzydzieści pięć koni wydaje się śmieszne, to maszyna nadrabia innymi parametrami, jak na przykład zwrotność, zwinność czy też udźwig. Jak na masę własną oko-, niecałe trzy tony, to robi wrażenie. No właśnie, a jak to jest z tym udźwigiem? Producent deklaruje, że ładowarka na złożonym wysięgniku jest w stanie podnieść około półtorej tony. Na maszynę ważącą około trzech ton masy własnej wydaje się to dużo. No ale zaraz sprawdzimy, będziemy podczepiać big bagi i przetestujemy faktyczny udźwig, jaki ładowarka ma. Podczepiamy na początek od razu dwa big bagi, czyli tonę, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę na dół. Jak widać, jedna tona podniesiona i nie stanowi do ładowarki najmniejszego problemu. Zakładamy za chwilę dodatkowe pięćset kilogramów. Ładowarka dała radę podnieść maksymalny udźwig, jaki deklaruje producent, czyli półtorej tony, ale nie poddajemy się i zaraz sprawdzimy, podczepimy jeszcze dodatkowe pięćset kilo i będziemy patrzeć, czy podniesie dwie tony, czy jednak to już jest jej kres możliwości. Zakładamy czwarty worek, czyli dwie tony na nośniku, zobaczymy, co się będzie działo. Jak widać, pompa hydrauliczna daje radę, ale ładowarka jest tak lekka, ma małą przeciwwagę, że nie pozwala już na uniesienie tego ciężaru.
Ładowarka najlepiej sprawdziła się w obejściu. A wiecie dlaczego? Jej małe wymiary i promień skrętu wynoszący zaledwie dwa sześćdziesiąt dwa przy czteroskręcie kół sprawił, że jest super zwrotna i zwinna i wjeżdża w nawet y, najwęższe pomieszczenia. Oprócz tego pozwala nam y, przytulić się, że tak powiem, do każdej ściany, dzięki temu, że posiada też tryb psiego chodu i możemy przy samej krawędzi wygarnąć łyżką, nie obcierając maszyną o ścianę. Miłym dodatkiem do maszyny jest też oświetlenie robocze L E D, które w ciemnych pomieszczeniach i po zmroku bardzo ułatwia pracę. Jednym z minusów tej ładowarki według mnie jest to, że ładowarka posiada pompę zębatą o wydajności niespełna pięćdziesięciu litrów, bo około czterdzieści osiem litrów na minutę, a w niektórych momentach fakt przydałoby się więcej. Ładowarką przepracowaliśmy około pięciu godzin roboczych i zaraz ją zatankujemy i zobaczymy, jakie wyszło spalanie, chociaż nie powinno wyjść za duże, bo taka mała jednostka napędowa no sama w sobie nie powinna dużo spalić. Przez te pięć godzin ładowarka spaliła około piętnastu litrów, czyli na godzinę gdzieś około trzech litrów, czyli niedużo, zwra-, zwracają uwa-, zwracając uwagę na to, że lekko nie miała. Moja przygoda z tą ładowarką dobiega końca. Jutro chłopacy przyjeżdżają i zabierają ją dalej w Polskę, gdzie inni będą ją testować w swoich gospodarstwach. Także przyszedł czas na podsumowanie. Mam tutaj taką kartę, którą będziemy zaraz oceniać parametry maszyny. To tak, pierwszym parametrem jest dostęp do kabiny i tu moim zdaniem jest pięć gwiazdek, bo kabina jest bardzo nisko, jest przy ziemi, że praktycznie wchodzimy i siedzimy, nie ma żadnego problemu z wyjściem ani wejściem. Drzwi są dosyć szerokie i otwierają się na praktycznie długość całej kabiny, co bardzo ułatwia wsiadanie. Kompaktowość maszyny, myślę, że też pięć gwiazdek, bo w ciasnych pomieszczeniach, wąskich przejazdach ładowarka radzi sobie świetnie.
Trzeci parametr to jest wydajność maszyny. Ocena stosunku wymiarów maszyny do jej udźwigu wysokości podnoszenia. Myślę, że cztery gwiazdki, bo pompa hydrauliczna nawet w niektórych momentach dałaby radę, ale ładowarka jest tak lekka, że nie pozwala, nie pozwala na więcej. Czwartym parametrem jest działanie hydrauliki. Moja ocena to cztery gwiazdki, z racji tego, że w niektórych momentach brakowało tej mocniejszej pompy i głównie chodziło o prędkość pracy wysięgnika. Ocena pracy w gospodarstwie. Moja ocena to pięć gwiazdek, z racji tego, że ładowarka jest mała, zgrabna i świetnie sprawdza się przy pracy w obejściu. Serwis i konserwacja. Tutaj będzie, będzie pięć gwiazdek. Wszystko jest pod ręką, filtr powietrza jest bardzo łatwy dostęp. Smarowniki, kalamitki są wyprowadzone w przejrzyste miejsca, nie trzeba się gdzieś tam nachylać, żeby ich szukać. Siódmym parametrem jest obsługa codzienna. Ten parametr oceniam na cztery gwiazdki. Mimo że łatwość obsługi ładowarki jest, że tak powiem, na wysokim poziomie, bo wszystko jest intuicyjne, to wygoda pracy nie należy całkowicie do komfortowej, z racji tego, że no, maszyna jest sztywna, mała kabina i przy jeździe po dziurach to strasznie w niej telepie. Ósmą oceną jest prowadzenie i trakcja i tutaj daję maszynie trzy gwiazdki z racji tego, że no, maszyna jest bardzo wywrotna, yy, słabo trzymie się terenu, no i w niektórych sytuacjach, głównie z podniesionym teleskopem, yy, strasznie trzeba uważać yy, przy pracy. Panel sterowania i joystick G S M. Myślę, że tutaj możemy dać spokojnie pięć gwiazdek, bo wygoda pracy joystickiem i intu-, intuicyjność panelu sterowania jest bardzo prosta. Wszystko mamy, wszystkie funkcje maszyny mamy pod ręką. Nawet kierunek, zmianę kierunku jazdy obsługujemy z joysticka. Także lewą ręką możemy spokojnie kierować maszyną, a prawą wysięgnikiem i kierunkiem jazdy. Także Jest, także praca jest bardzo intuicyjna. Dziesiątym parametrem oceny maszyny jest ekonomia pracy i zużycie paliwa. Także tu możemy spokojnie dać pięć gwiazdek z racji tego, że ładowarka ma bardzo małe spalanie, z reguły nie przekraczające trzech litrów na godzinę pracy silnika, co potwierdziły tutaj też nasze testy maszyny. Podsumowując, maszyna w naszym gospodarstwie po zakończeniu testów uzyskała czterdzieści pięć na pięćdziesiąt możliwych gwiazdek.